Dzień dobry kochani, mamy piątek, 4 marca. Jest to pierwszy vlog w tej naszej nowej rzeczywistości. Mam nadzieję, że jesteście bezpieczni, że czujecie się dobrze. Bardzo wzrusza mnie, słuchajcie, postawa naszych rodaków, że lubimy i umiemy pomagać. W tle pieski bawią się zabawką. To jest, słuchajcie, naprawdę super. Na świecie dzieją się też różne straszne rzeczy. Ja nie mogę zatrzymać swojego życia. Żyjemy dalej. U nas jak na razie jest bezpiecznie, także trzeba się cieszyć tym, co jest u nas i współczuć tym, którzy teraz cierpią. Ja jestem pewna, że mieliście już swój udział w pomocy. Pamiętajcie, że dobro zawsze wraca i trzeba pomagać. Ja Was zapraszam do takiego normalnego vloga. Jest piąteczek, jest pochmurno. Pieski już rano były na jednym takim dłuższym spacerku, trochę się wyszalały, poszły spać i teraz znowu jest ta faza, kiedy szaleją, jak słyszeliście. Tomanek pojechał załatwiać sprawy. Plany na dzisiaj są takie, że pracujemy, pracujemy, a po pracy umówiłam się z Kasią do knajpy. Jest w ogóle strasznie duszno, muszę pootwierać okna i muszę też upieścić jakiś obiadek. A w ogóle słuchajcie, wczoraj był wielki dzień, bo wyprowadziła się mama. W niedzielę do niej podjedziemy, żeby zobaczyć, jak tam sobie radzi z rozpakowywaniem, bo słuchajcie, przewiezienie takiego dobytku 20-letniego z miejsca na miejsce nie było łatwe i teraz rozpakowanie go również nie będzie łatwe. Mama jest już w swoim nowym mieszkanku, mieszkanko jest śliczne i mam nadzieję, że też uda mi się w tym vlogu go trochę pokazać. Zabieram się za obiad i na obiad będzie curry. Chciałabym Wam pokazać, z jakiej teraz aplikacji korzystam w ogóle, przygotowując posiłki. Kupiłam sobie dostęp do aplikacji Pameli. Ona się nazywa Pam App. Ona wygląda tak, to jest ta różowa. Ja sobie wykupiłam dostęp, bo tutaj jest masa naprawdę super przepisów i tutaj sobie możecie dostosować pod siebie swoje plany. Można zmienić plan pod zgubienie wagi, można mieć plan na utrzymanie wagi, można mieć plan na masę. Ja sobie wzięłam, słuchajcie, trochę na zgubienie wagi, bo i tak sobie ten deficyt dojadam. Ja raczej teraz utrzymuję swoją wagę. Zresztą będziemy wracać na siłownię, to na pewno ona trochę spadnie. Możecie sobie tutaj zrobić swoją listę zakupów, tylko oczywiście wszystko jest po angielsku, ale mnie to jakoś specjalnie nie przeszkadza. W zasadzie to sobie miksuję te potrawy, na co mam ochotę, to je sobie wymieniam danego dnia, no bo wiadomo, że nie w każdy dzień muszę mieć ochotę akurat na to, co tutaj jest zaplanowane. Ale dzisiaj na obiad będzie to curry, tylko nie mam chicken, tylko mam indyk, więc będzie z indykiem i nie będzie z ryżem, tylko będzie z kaszą gryczaną, bo chcę ją zużyć. Słuchajcie, zabieramy się do gotowania. Tutaj jest fajne, bo jest napisane wszystkie składniki, możecie sobie zrobić na jaką ilość porcji chcecie i one się automatycznie wtedy mnożą. Macie tutaj wszystkie kroki. Jest tutaj nawet pokazane, jak wyglądają potrawy w wykonaniu użytkowników. I macie na dole także proponowane. Tu akurat coś, co możecie sobie przyrządzić z ryżem. Masa, masa przepisów, bardzo mi się podoba. Jestem zadowolona. No i oczywiście korzystam też teraz z planu treningów. Planów też macie masę. Ja sobie wzięłam busy, czyli 3 treningi w tygodniu, takie trochę dłuższe, bo jakoś teraz lepiej mi się tak ćwiczy. Nie za bardzo mam czas i może i motywację, żeby 5 razy w tygodniu skakać przed telewizorem.
A te treningi mi się podobają, bo one są też trochę takie bardziej siłowe, wysiłkowe, z ciężarkami, z gumami. Też zamieniam. Wczoraj sobie zrobiłam akurat na górę i jutro i pojutrze jeszcze mam dwa treningi do zrobienia. Zobaczymy, czy mi się będzie chciało. Jak nie, no to przerzucę sobie jeden na poniedziałek.
You don't have very long.
What is your verdict? Find the defendant guilty. The deadly narcotic. Ladies and gentlemen of the jury.
You've got to get a hold of yourself.
Słuchajcie, tak to wygląda, jak do wszystkiego dodałam pietruszkę. Chociaż oczywiście lepiej by pasowała kolendra, bo to są takie kokosowe smaki, ale też nie wiem, jak ta kasza gryczana będzie smakować, zaraz się przekonamy. No bo powinien być tu jednak ryż. I jeszcze posypałam na górze wiórkami kokosowymi. Zaraz sprawdzimy, jak to smakuje. Testujemy, czy w ogóle z kaszą gryczaną to się udało. Ciekawe. Dobre. Ale dodałam jeszcze coś tutaj mokrego. Więcej tego mleka roślinnego. Jak Kamil będzie, to zrobię mu bardziej taką klejącą konsystencję, ale jest pyszne. I ta kasza gryczana też tu fajnie gra. No dobra, kochani, się już przebrałam. Będę zmierzać na spotkanie z Kasią. Zaraz się ubieram. Mam na sobie swoje ulubione spodnie, jeszcze kapcie, ale będą to zaraz buty. I jeden z moich ulubionych sweterków. Ubrałam ciepły sweter, bo zamierzam iść w płaszczu, bo kurtka już woła o pomstę do nieba i o pranie, przez to, że jutro łazimy z pieskami. Lecimy na spotkanko z Kasią.
Find the defendant guilty. The deadly narcotic. Ladies and gentlemen of the jury.
You've got to get a hold of yourself.
Dzień dobry, moi drodzy, witamy Was z kropusią radosną już od samego rana, już energia ją roznosi. A ja się z Wami witam maseczką na twarzy, w której <laughs> zawsze się wygląda jak creep. Robię coraz mniej tych maseczek w płachcie, coraz mniej ich kupuję, bo tak średnio podoba mi się pomysł, że właśnie każda maseczka jest pakowana osobno. Wolałabym znaleźć coś w dużej paczce, albo tak jak właśnie teraz mam tą maskę na przykład z ziai glinkową w takim większym opakowaniu. Jest to chyba sensowniejsze. Wczoraj wróciłam o wpół do dziesiątej, słuchajcie, z tej knajpy. Nie wiedziałyśmy, kiedy ten czas zleciał. Nie mogłyśmy się nagadać. Dzisiaj rano sobie właśnie nałożyłam maseczkę ze Skin 79. Ona ma bardzo fajną taką cieniutką płachtę. No właśnie, ja bardzo lubię te maseczki w płachcie. Wolałabym, żeby były sprzedawane jednak w wielopakach. Dobry pieski do mnie! Siad. Dobry pies! Dobry pies.
Kochani, jestem genialna. Jak wyszliśmy na spacer, to zamknęłam drzwi robotowi, bo był u mnie w gabinecie i nie mógł nam posprzątać, jak nas nie było, także sprząta. Ja robię śniadanie. Na śniadanie będą naleśniki z takim czekoladowo-bananowym pire. Teraz będę smażyć, bo już jestem potwornie głodna. Ja i moje próby przerzucania naleśnika. Kamanek mi odstąpił ładniejszego naleśnika. <laughs> Także ten wyszedł jeszcze jako tako. No i zaraz będziemy smakować, czy dobre, co?
Tak.
Próbujemy. Twój może być zimny, bo smażyłam go pierwszego.
Wiesz, że mi to nie przeszkadza.
No właśnie dlatego tak pomyślałam. Dobre to w środku, czy nie?
Dobra.
Banan i czekolada. Kakao. Dobre. Tylko naleśnik lepszy jest jednak tradycyjny. Ten był bez jajek.
Nie czuję smaku tego naleśnika.
Nie czujesz? No, bo nie ma takiego smaku.
Bardziej czuję wkład w środku niż
Mhm. No tak all in all okej. Ale lepsze są zwykłe naleśniki, nie? Albo te szpinakowe były lepsze.
naleśnikowe są najlepsze.
No, super były. Także okej. Ale bez szału. Kochani, zrobiłam sobie sporą listę, co mam zrobić w ten weekend. Skreślamy to, co już zrobiłam, bo jakiś czas mnie nie było, słuchajcie, ale sprzątałam. Poodkurzałam dół, pomyłam dół, kurze starłam, stół przetarłam, odkurzyłam łóżko i sofę. Zakupów zamówiłam maczę, stojak na przyprawy, prezent dla naszego Stasia, bo kończy 3 latka i jeszcze musimy zamówić obróżki przeciwpchelne, ale to też chyba chciał zamówić Kamil. Połowa, no chyba nie połowa, mniej niż połowa zrobione. Przerwa, zrobię sobie make-up, jak Kamil przyjdzie, to może się przejdziemy na spacer z pieskami. Albo zjemy jakiś obiad, właśnie, jeszcze muszę ugotować obiad. Z obiadem muszę chwilę poczekać, bo nie ma jeszcze Kamila, a potrzebny mi jest do obiadu ryż. Kamil jest na zakupach. Chciałam Wam pokazać książki, które ostatnio czytam. Jedna z Was mi napisała, żebym pokazywała, słuchajcie, dłużej okładkę i wspomniała coś o autorze. Nie mam głowy, żeby siąść i nakręcić taki siedziany film, więc pomyślałam, że po prostu zawrę to we vlogu. Pierwszą książką, słuchajcie, którą chciałam Wam polecić, jest Kristin Hannah. Rzeczy, które robimy z miłości. Przepiękna powieść o dwóch kobietach, nastolatce i kobiecie takiej bardziej dojrzałej, które łączy taka niecodzienna więź. Starsza kobieta postanawia się zaopiekować młodszą. Jest tutaj, słuchajcie, silnie poruszany wątek macierzyństwa. Z jednej strony, słuchajcie, jest chęć posiadania dziecka, z drugiej strony jest wprost przeciwnie. I jest tutaj temat straty, i jest temat trudnych wyborów, naprawdę takich trudnych. Piękna, wzruszająca książka i jej zakończenie mnie zaskoczyło, także ja bardzo lubię takie książki. Kupiłam dwie inne książki tej autorki, bo bardzo też mi podpasował jej styl. Następnie, kochani, mam tutaj Promyczka, czyli coś, co widziałam chyba jakiś rok temu na YouTubie krążyło. Pożyczyłam tą książkę od Kasi i to jest kolejna przepiękna i wzruszająca powieść. Gruba, bo gruba, ale przeczytałam ją chyba w Cały tydzień, bo mnie tak wciągnęła. Miłość, słuchajcie, nie ma ani daty ważności, ani nie jest ważne, ile czasu spędzamy z danym człowiekiem. Możemy go pokochać równie mocno, gdy spędzamy z nim tydzień, albo, słuchajcie, 20 lat. Jest to swoistego rodzaju historia o trójkącie, tak jakby miłosnym. Chociaż powiem Wam, że też nie takim bardzo oczywistym. Kate, która jest tytułowym promyczkiem, ponieważ jest bardzo pozytywnie nastawiona do życia. No i ona wplątuje się w taki jakby trójkąt miłosny. I w tej książce też są poruszane takie ciężkie tematy straty, życia, śmierci, chorób, ale także pięknej i bezgranicznej miłości. Także polecam. Te dwie książki mi się chyba równie mocno podobają. Trzecia książka, słuchajcie, to nie jest nic, co Wam polecę, tylko coś, co teraz czytam. No, jestem już na końcu, ale trochę mi się kojarzy, słuchajcie, charakter głównej bohaterki Susan z charakterem takiej babki, która monitoruje osiedle. Takiej oceniającej, mającej jeden swój punkt widzenia, jedno zdanie. Nie bez powodu, słuchajcie, ta książka nazywa się Kaktus, idealne określenie charakteru bohaterki, ale przy okazji też ona lubi hodować kaktusy. Historia o kobiecie po 40, która zachodzi w ciążę. Na jej drodze pojawiają się różni niespodziewani ludzie. W międzyczasie toczy się też sprawa o majątek, o który spiera się ze swoim bratem. Jeszcze jej nie przeczytałam, więc nie wiem, jak się kończy. Jest to książka lekka. Ten styl pisania podoba mi się trochę mniej niż te. Jest tutaj dużo takiego sarkazmu. Parę razy powiem Wam, że się zaśmiałam. Nie jest to nic tak bardzo wzruszającego i poruszającego serce jak to, ale jest to fajna książka z humorem. Taka trochę lżejsza. Książka, którą pokochały gwiazdy Hollywood. W jej ekranizacji główną rolę zagra Reese Witherspoon, czyli legalna blondynka. W takim razie nie mogę się doczekać, aż zobaczę film. Ciekawa jestem, czy będzie lepszy od książki. Zamykam, słuchajcie, ten czytelniczy kącik. Burczy mi w brzuchu i mam nadzieję, że zaraz się zjawi Kamil. Przenosimy się, słuchajcie, do spraw domowych. Jak widzicie, po porządku już mało co zostało. To jest szczęśliwy pies jedzący kąski, które przyniósł Kamanek z targu. Kropka w spadku dostała poduszkę, która już jest taka zużyta, a Kamanek, słuchajcie, sprząta spiżarnię. Ja zrobiłam na szybko nam taki lunch z sałatek, które mieliśmy w zasadzie w lodówce i termin ich był do wczoraj. No to więc trzeba je zjeść. Kamanek ma z sosem czosnkowym, ja mam z winegretem. Kropcia? Jesteś zszokowana faktem, że się posprzątała spiżarnia?
Sama.
<laughs> Pan cię posprzątał. Są wielce zainteresowane. Co tam się dzieje? Czasem mi coś skapnie, bo trochę się zapodziało karmy. Blanusia udaje, że jest dalej głodna, a przed chwilą jadła. Ostatni uśmiech! Ostatni uśmiech, tak? Do kamery. Blanusia? No, no, moja pupuncia. Kochani, sytuacja wygląda tak, że zmieniliśmy zasłony. Na razie suszą się. Jest fajne, świeże powietrze. I Kamil, słuchajcie, kupił też w Biedrze takiego puffa, która jest prawie, prawie w kolorze naszej kanapy. Ona jest po prostu na zakrywkę, tak? O, fajna.
Fajne?
Można tam coś będzie trzymać, no. Fajne, taki pufek się przyda, nawet żeby, nie wiem, gdzieś...
No, sobie trzeba, no trzeba będzie zwinięte.
Albo żeby nawet gdzieś sobie usiąść, dodatkowe miejsce. A ja, słuchajcie, jestem w stroju treningowym, biorę matę i idę ćwiczyć, a Kamanek idzie sprzątać. Takie mamy popołudnie, a potem jeszcze oczywiście nas czeka spacerek z pieskami. I mój pryszcz ma się świetnie. Zobaczcie, za każdym razem jak rozłożę matę, to jest taki obrazek. Blanusia, czy ty nie chcesz, żeby pańcia ćwiczyła? Czy ty chcesz z pańcią ćwiczyć? Czy ty zakazujesz pańci ćwiczeń? A dasz mi łapkę? <laughs> No dobry piesek, będziemy ćwiczyć razem, no dobra. Możemy iść na taki układ. Dzień dobry, moi drodzy, witamy się z wami w niedzielę takim śniadankiem. Kamanek ma 3 naleśniki, ja mam 2, ze szpinakiem i z nadzieniem z serka topionego mango curry. W środku grzyby mun i kroiłam to, co nam zostało w lodówce, jakąś mięsko, szynkę, kiełbaskę, taki miks. Dzień dobry i smacznego, jeżeli coś jecie. Witam się z wami twarzą w twarz, pokazywałam wam rano śniadanko. No a teraz witam się ze swojej stacji makijażowej, jest niedzielka, a brakuje mi jakiejś szminki. Dzisiaj zrobiłam sobie, słuchajcie, trochę taki bardziej wymagający makijaż. Chciałam po prostu się trochę odpimpować. Wczoraj udało nam się zrobić dużo rzeczy, dużo rzeczy też, które nie zaplanowałam na tej liście. Jeszcze upraliśmy zasłony, posprzątaliśmy spiżarnię, ale nie umyłam jeszcze kuchenki. Kamil umył na górze wannę, to może sobie to wykreślę. Bardzo dużo też mi wczoraj pomógł Kamil z tą listą. Podlać kwiaty to jeszcze będę musiała podlać, ogarnąć gabinet. Gabinet, słuchajcie, jest tak sobie ogarnięty, jak widzicie, stoi już tam regał. Tutaj za mną jest sztaluga, którą jeszcze nie wiem, gdzie umieścić. Z tej strony tutaj jest jeszcze jeden regał. Już sobie trochę zagospodarowałam gabinet, ale brakuje mi jeszcze tutaj miejsca do siedzenia. Muszę sobie jeszcze tutaj jakiś taki mały fotel dokupić. Nie mam gdzie po prostu tej drugiej osobie usiąść. Tam Kamil jeszcze przyniósł swoją piłkę z pracy do siedzenia. Mówiłam wam na początku vloga, że dzisiaj pojedziemy do mamy i że właśnie może wam pokażę, jak tam się u mamy pozmieniało. Ale słuchajcie, nie pojedziemy do mamy, bo mama jest chora, źle się czuje. Nie chce nas zarażać w razie co. Więc myślę, że spotkamy się z nią gdzieś tak pewnie dopiero za tydzień. I może w końcu wtedy wam pokażę, bo co ja tam jestem, to albo nie nagrywam vloga, albo zapominam w ogóle zrobić jakieś zdjęcia, coś nagrać. Rano, słuchajcie, jeszcze nie wychodziliśmy z pieskami, a jest godzina 12. Pojedziemy chyba sobie tutaj nad jeziorko. Weźmiemy misie, niech się wybiegają. Obiad mam już zrobiony, ten wczorajszy. Zrobiłam sobie dzisiaj, słuchajcie, taki bardzo kolorowy makijaż. Aż nie mogę, jak patrzę tak na siebie, to nie mogę się przyzwyczaić, że mam takie kolorowe oczy. Dawno już takich mocnych kolorów nie nosiłam. Tylko jaką by tu O, może właśnie tą taką ciemniejszą. Może być. Na spacer do lasu odpimpowana jak na jakąś imprezę. Ale po prostu mam dzisiaj taki humor. Zazwyczaj jak wychodzimy na ten pierwszy spacer, to nawet się nie maluję. I maluję się dopiero potem, koło południa. Wiadomo, że priorytetem jest to, żeby pieski mogły się wyszaleć. Bo jeżeli chodzi o siusiu i takie tam, no to my i takie rano wypuszczamy zawsze na ogródek. Chodzi bardziej o to, żeby one się wylatały, poniuchały sobie, poeksplorowały. Jestem gotowa, zabieramy się i lecimy na spacer. Co ten pancio robi, Blanuniu moja? Masz chrupeczka. Siad. Dobry piesek. Kropka do mnie! Chodź tu do mnie! Chodź tu do mnie! Kto chce chrupa? Proszę, grzeczne pieski, super, biegajcie sobie.
Masz planie.
<laughs> Co to za patyczek? Wow, ale macie patyki, super pieski, brawo! Super, ale masz patyka wielkiego. A gdzie masz swojego Blanusia? Gdzie zgubiłaś patyka? Zobacz, tu ma pańcio dla ciebie. <laughs> O, teraz jak zwykle walka. Wróciliśmy się ze spacerku, zajęłam się chwilę montowaniem, ale odgrzewam też wczorajszy obiad i słuchajcie, nie mówiłam wam, ale strasznie mi to zasmakowało, nawet nie wiem czemu. Pozornie to nie są moje smaki, bo tu jest ryż, cukinia, za którą tak średnio przepadam, no i mięso, na które też za często nie mam ochoty, ale muszę wam powiedzieć, że to mięso mielone z indyka w smaku jest całkiem okej. W ogóle bardzo fajna konsystencja tego ryżu wyszła, taki bardzo sypki. Ten przepis akurat bardzo mi smakuje i myślę, że na stałe wejdzie już do menu. Kochani, przychodzę do was z sypialni, trochę nam się tutaj pozmieniało, ale to może wam pokażę w jakimś następnym vlogu, bo będziemy jeszcze wieszać obrazki na ścianie. I w końcu ta sypialnia, słuchajcie, wygląda tak, jak chciałam, trochę tak bardziej przytulnie. No ale ja nie o tym. Przyszłam wam powiedzieć, że przeczytałam wczoraj tą książkę. Jeszcze pod koniec wyszedł jeden taki wątek, którego się nie spodziewałam. Także naprawdę fajna książka, taka leciutka. Myślę, że fajnie jest tutaj właśnie opisana komedia romantyczna z kolcami, z takim trochę kaktusowym poczuciem humoru, z trochę takim sarkastycznym. Tą książkę już odkładam na półkę przeczytane i myślę, słuchajcie, że mogę ją wam polecić, jeżeli chcecie coś takiego, co was jakoś, może jakoś was bardzo nie zaangażuje umysłowo, bo ja niekiedy, słuchajcie, musiałam się mocno skupić, żeby się skupić na tej książce. Są takie książki, które jak do nich zasiadam, to po prostu ja wsiąkam i świata poza nimi nie słyszę. To akurat nie była jedna z nich, ale była fajna, taka leciutka. No i przechodzimy do następnej książki. Dzisiaj sobie ją zacznę. To jest ta sama autorka, której książkę pokazywałam wam wczoraj, Kristin Hannah. Zdarzyło się nad jeziorem Mystic. To jest powieść nominowana do nagrody Rita Awards. Blake Coldwater, wzięty adwokat z Los Angeles, wyznaje swojej wieloletniej żonie, że zakochał się w innej kobiecie. Zrozpaczona Annie wyjeżdża do miasteczka Mystic, gdzie się wychowała. Tu ponownie zbliża się do swojej pierwszej miłości, Nika jakiegoś tam, od niedawna wdowca, który nie potrafi sobie poradzić z cierpiącą na zaburzenie emocjonalne córeczką.
Cała trójka razem leczy swoje rany, ale akurat wtedy, gdy Annie uwierzyła, że zyska jeszcze jedną szansę na szczęście, jej świat wywraca się do góry nogami i zmuszona zostaje do dokonania wyboru, przed którym nie powinna stawać żadna kobieta. Także też jestem bardzo zaciekawiona tą książką. Ja siadam do montażu tego vloga i mam naprawdę sporo materiału, także chyba już tutaj bym się chciała z Wami pożegnać i wpadł mi też szalony pomysł do głowy, by nagrywać vlogmarc, tylko że przegapiłam te pierwsze 3 dni, bo zaczęłam nagrywać piątek, a w piątek był czwarty. Dajcie znać, co o tym myślicie, czy chcecie, żeby nagrywać, czy jednak w tym czasie nie konsumujecie dużo takich treści. Dajcie znać, czy w ogóle teraz chcecie coś takiego oglądać, takie codzienne życie, czy w ogóle Was to teraz nie interesuje. Jeżeli tak, to ja mogę raz na jakiś czas brać tą kamerę do ręki i może właśnie też zmotywuje mnie to, żeby wstawiać więcej niż jeden film tygodniowo. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i zapraszam Was też na mojego Instagrama. Jest Was prawie tutaj 700 osób, a na Instagramie nie ma nawet 200, także zapraszam, ja tam się do Was codziennie odzywam. Będziecie ze mną naprawdę na bieżąco, jeżeli będziecie mnie tam śledzić. Jeśli jesteście ciekawi, co jem, co gotuję, co ćwiczę, co myślę na dane tematy, to zapraszam. No, także tutaj macie mojego nika, Aniko Vlog. A ja Wam już dziękuję za oglądanie. A jeśli nie subskrybujecie, to zachęcam. Zachęcam też do wciskania dzwoneczka, żeby nie przegapić żadnego filmu. Żegnam się z Wami. Do następnego. Buziaczki, pa pa!